Mistrzu Kennen wrócił z misji.
Dobrze, poczekajmy na niego. Witaj, udała ci się misja?
W pewnym sensie, ponieważ przeszedłem na ciemną stronę mocy. I teraz cię zabiję. Nie pozwolę na to, więc ty też zginiesz. A, a, a moja dłoń. Jak boli, ała, ała. Gonić go, mistrzu?
Nie, strażnicy go złapią. Odejdź i daj mi to wszystko zrozumieć. Mój młody uczniu, droidy poskładają cię. Słyszysz mnie?
Tak.
Od dziś nazywać się będziesz Lord Dark Hater.
Dobrze, niech się tak stanie. Ha, mam cię, już nie uciekniesz. Założysz się? Uciekam stąd. Kurde, już pięć razy mi uciekł, wracam do mistrza.